Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie w swoim duchu i postawił mnie w środku doliny, która była pełna kości. I kazał mi przejść dookoła nich, a oto było ich bardzo dużo w tej dolinie i zupełnie były wyschłe. Rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy ożyją te kości? I odpowiedziałem: Wszechmocny Panie, Ty wiesz. Piękna historia, znana historia ze Starego Testamentu. Widzenie, jakie miał wielki prorok Ezechiel. Pan go w duchu poprowadził i dał mu widzenie doliny, która była wypełniona suchymi kośćmi. Tam nie było życia. Tam wszystko było beznadziejne. Tam nie było żadnego przyjemnego widoku, na którym można byłoby zawiesić oko. Możemy sobie wyobrazić dolina i same wyschłe kości. I w takiej sytuacji Bóg zadaje pytanie wielkiemu prorokowi. Czy ożyją te kości? Podoba mi się reakcja Ezechiela, który wcale nie powiedział: tak, wszystko jest możliwe, wszystko na pewno będzie bardzo dobrze, będą się działy cuda, wielkie znaki, potęga. Taki jakiś przesadny, nawet bym powiedział nieduchowy optymizm wcale nie był widoczny, czy nie można było go zauważyć w zasadzie w wypowiedzi Ezechiela. On po prostu powiedział: Panie Wszechmocny, Ty wiesz. I tutaj widzimy naprawdę wielką pokorę proroka, który wcale nie wypowiada rzeczy, których Bóg nie wkłada mu w usta. I na tym też polega służba przekazywania słowa od Pana. Można byłoby powiedzieć nawet służba prorocza, tym bardziej, że przekazujemy to, co Pan nam mówił, tylko to, co Pan nam mówił, ani mniej, ani więcej. Jeżeli czegoś nie wiemy, dobrze jest powiedzieć, nie wiemy, ale Pan wie. Nawet gdy tak chcielibyśmy bardzo optymistycznie jakoś zareagować i wypowiadać jakieś wzniosłe rzeczy duchowe, jeżeli to nie pochodzi od Pana, to będą puste słowa. Czy nie lepiej zareagować w różnych sytuacjach? Panie, Ty wiesz, wszechmocny Panie, Ty jesteś wszechmogący, wszystko jest możliwe, oczywiście, co do tego nie mamy wątpliwości, ale ostatecznie to Pan decyduje, to Pan wie, nie my.
Czasami ludzie wypowiadają w imieniu Boga jakieś rzeczy, które w zasadzie nawet są niepotrzebne, żeby wypowiadać. Nawet w formie proroctwa wypowiadają rzeczy, które w zasadzie nie mają jakiegoś znaczenia wielkiego, czy, czy nie mają sensu w formie prorockiej, bo no wiadomo, przecież każdy człowiek też ma i swój rozum, i mądrość, którą ma od Boga, oczywiście, żeby jakoś decydować w swoim życiu. Ważne jest to, abyśmy w sytuacjach trudnych naszego życia, kiedy też skonfrontowani jesteśmy z problemami innych ludzi, żeby nie wypowiadać za dużo. Ale może czasami trzeba powiedzieć, wszystko jest w Bożych rękach. Pan wie. Kiedy patrzymy też na swoje życie, to nic to nie pomoże, kiedy nawet będziemy wyznawać jakieś wzniosłe slogany i hasła i deklaracje i wypowiedzi bardzo mocne, wydawałoby się bardzo duchowe, z silną wiarą, tak będzie, tak będzie. Co to da, kiedy i tak wszystko zależy od Boga? W tej sytuacji, kiedy Ezechiel zauważył, no to co widział, to było bardzo takie trudne, beznadziejne. Przecież wiedział, że Bóg jest wszechmogący, ale nie wypowiadał pochopnie słów, które no, mogłyby być bez pokrycia, bez Bożego pokrycia. Czy nie lepiej odpowiedzieć właśnie tak komuś czy sobie? Pan wie, Pan wszystko wie. Przecież to daje taki komfort dla naszej duszy. Nie musimy się niczego bać, nie musimy się o nic martwić, o jutrzejszy dzień tym bardziej. Dosyć ma dzień swoich trosk, myślmy o tym, co jest dzisiaj. Nie wiemy wielu rzeczy, ale Pan wie. I to, to daje takie poczucie bezpieczeństwa. Panie, wszechmocny Panie, Ty wiesz. Podoba mi się ta wypowiedź Ezechiela w takich sytuacjach, które są dla nas nieznane, ale Pan wie. Słowo Boże mówi, że Pan zna przyszłe dni, których jeszcze nie ma. My nie znamy, ale Pan wie. Jak dobrze być w Bożej obecności. Jak dobrze chodzić w społeczności z Bogiem i mieć to przekonanie, że no Pan wie i to mi wystarczy. Pan wie. I mogę być w Jego obecności. Najważniejsze, żebym był w Jego obecności. Bez względu na to, jak się ułożą sytuacje mojego życia, czy życia kogoś, najważniejsze jest to, żeby być z Bogiem. To wystarczy. I możemy być też pewni, że przejdziemy wtedy zwycięsko przez różne trudności, przez różne doliny wyschłych kości, mówię w cudzysłowie. Przejdziemy, bo Pan wie, bo Pan jest z nami, bo On nas przeprowadzi. Jemu niech będzie za to chwała. Boże, dziękuję Ci za to, że Ty wszystko wiesz. Amen.